Jesteśmy w Wielkiej Brytanii.
Tak, jest to jedyne miejsce w Wielkiej Brytanii, gdzie jeździ się po prawej stronie.
I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you.
Słuchajcie, przed chwilą mieliśmy taką przygodę, nie udało się tego nagrać. Normalnie skoczyła na mnie małpa.
To Świętego Michała, bo to jest jego wizerunek.
Wizerunek świętego Michała. Na... O, tak wygląda most. Słuchajcie, jaka niespodzianka. Normalnie po polsku tutaj jest.
Witajcie w kolejnym odcinku.
Hej!
Już wczoraj przejechaliśmy z Sewilli w, w okolice Gibraltaru. Autostrady, świetne drogi, czy autostrady, jechaliśmy drogami szybkiego ruchu, bezpłatnymi. Szybko y, się przedostaliśmy.
Bardzo fajnie, tak. sto dwadzieścia na godzinę jest limit, praktycznie można jechać cały czas y, dwupasmówką, także między miastami mają super połączenie.
No, spędziliśmy w takim skromnym hotelu trzydzieści minut od Gibraltaru, także już w zasadzie jedziemy i widzimy się na miejscu.
Zbliżamy się, słuchajcie, zobaczcie, jaka piękna ta skała. Teraz trzeba wyłączyć telefony. U niektórych operatorów, to warto jakby podkreślić, że niektórzy operatorzy liczą, że Gibraltar jest w strefie Unii i jakby się nie płaci wtedy za roaming, a niektórzy operatorzy liczą to jako po prostu strefa ta droższa, czyli że nie mamy internetu takiego darmowego jakby i płacimy za połączenia. My mamy akurat w Orange Flex i tam akurat jest to płatne.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Także musimy wyłączyć telefony, żeby nam nie nabiło. No, jest to takie bardzo egzotyczne tutaj miejsce, nie? Bo ta skała z tymi palmami wygląda naprawdę niesamowicie.
Tak, wygląda super. A też właśnie sobie z Tomkiem rozmawiamy, że jest to takie też trochę spełnienie takiego naszego jednego z turystycznych marzeń.
Mamy trzy i pół kilometra praktycznie do celu, a celem jest parking pod e, wjazdem na kolejkę.
Skręć w prawo.
Jest to podobno parking bardzo mocno obstawiony, że może być tam problem ze znalezieniem miejsca, no ale jedziemy pod, jakby jesteśmy przed sezonem, więc mamy nadzieję, że miejsce znajdziemy, a jak nie, to będziemy kombinować w innych.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie drugi zjazd.
No i też,
Zjedź z ronda.
i też jeszcze będziemy przejeżdżać przez pas lotniska. To też jest coś takiego mega fajnego.
Tak, które jest, bo granica jest właśnie.
Za sześćset metrów jedź dalej prosto.
A, jakieś statki wielkie, ale ładnie to wygląda. A, tu jest granica, zobacz, Danusia, jest granica.
Jesteśmy...
Jesteśmy!
Jesteśmy w Wielkiej Brytanii.
Tak, jest to jedyne miejsce w Wielkiej Brytanii, gdzie jeździ się po prawej stronie. Normalnie obowiązują tutaj funty brytyjskie, także e, jeżeli coś płacimy, to musimy mieć tą walutę.
Czyli tutaj Revolut znowu nam pomaga.
Tak. A teraz przejeżdżamy, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, mamy zielone światło. Przejeżdżamy przez pas startowy. Tutaj jest pas startowy dla e, samolotów. I normalnie jak tutaj, pokaż, pokaż znowu.
O tak.
I jak leci samolot, to normalnie jest ta droga zamykana i tutaj sobie startują samoloty.
Może uda nam się w drugą stronę doświadczyć e, jakiegoś startowania bądź lądowania samolotu. Już od razu stacja benzynowa, cena e, paliwa w funtach. Diesel funt piętnaście niecałe centów. dziewięćdziesiąt pięć funt zero osiem. Byśmy musieli to sobie przeliczyć. Może tutaj by się przydało za-, zatankować. No nie? O. Tutaj przez ułamek sekundy widzieliście e, znakowanie Wielkiej Brytanii, czyli czerwoną budkę telefon-, telefoniczną.
Udało nam się znaleźć jedno jedyne miejsce e, tutaj na tym parkingu pod kolejką, bo to jest najciekawsze miejsce. E, Jest podział na linie białe, <clears throat> tak jak tutaj widzimy. Linie białe są e, darmowe, czyli można tutaj sobie za darmo zostawić autko. Tam dalej są linie żółte, to są zarezerwowane tylko dla mieszkańców, a my sobie stanęliśmy tutaj na linii niebieskiej, co znaczy, że musimy iść zapłacić, to są miejsca płatne. Ale miejsce jest o tyle fajne, że tutaj mamy właśnie już stację kolejki w tym miejscu i tą kolejką w górę się jedzie aż tam na, na sam szczyt, gdzie rozpoczniemy zwiedzanie. Także idziemy teraz do parkometru, opłacić parking, zobaczymy, ile to kosztuje. Za godzinę funt siedemdziesiąt. To my bierzemy na ile godzin?
No trzy albo cztery.
No
Półtora godziny na pewno się schodzi.
trzy i pół chyba, co? Weźmiemy.
To weźmy.
A tu wieje. Trzy i pół?
Tak.
Czy cztery? Do szesnastej zero siedem. To co?
No dobra, trzy trzydzieści sześć.
trzy trzydzieści sześć. Do szesnastej dwadzieścia, tak?
A tu jedzie wagonik kolejki. Zaraz też tak będziemy jechać.
Tutaj się kupuje bilety. Kosztuje w dwie strony kolejka osiemnaście funtów.
Dla dzieci osiem i pół, ale my musimy wziąć w, dwie, w jedną stronę, czyli to na samym dole. W jedną stronę plus rezerwat za trzydzieści dwa funty za osobę.
Tak. Pokaż, co dostałeś.
No dostałem y, dwa właśnie pojedyncze bilety. Tutaj mam paragon, sześćdziesiąt cztery funty.
Potwierdzenie.
Tu mamy darmowe Wi-Fi, to też jest fajne pod kątem tego, że tu nie ma internetu. trzy godziny, no to super, to na topie, na top można.
Mhm.
Station. Mamy całą mapkę,
Świetnie.
gdzie chodzimy.
I potem tymi ścieżkami będziemy sobie schodzić na dół.
Tak, i mamy w cenie wszystkie atrakcje typu sky, skywalk i tak dalej. Dobra, idziemy. Chodzimy.
Love me better than you should've loved me better than me better than I, I, I. You should've loved me better than.
Kolejka idzie bardzo szybko. Zobaczcie tutaj, jakie widoki mamy przepiękne. A i tutaj już mamy makaki słynne, które tutaj sobie żyją właśnie na Gibraltarze. Ale jaka śmieszna jest, co?
No, swoją kamerę mocno.
Piękna. Siedzi sobie, obserwuje.
Let go, 'cause I don't have the time. Should have known. How could I be so blind? Yeah, you can keep digging gold, 'cause I know that you need it. Just never mind that you left my heart bleeding. I hope you know that there's no way I'll take you back.
Małpa idzie do małpy. O.
You should've loved me better than. You should've loved me better than me better than. I, I, I.
Doszliśmy troszeczkę wyżej.
Oj, ta plaża na dole.
Zobaczcie, jaka to jest przepiękna plaża na dole. I ogrom morza. Ale ładniejsza plaża jeszcze jest tutaj. W tym miejscu. Coś pięknego. Troszeczkę tutaj wieje. I tam budują takie apartamentowce nad samym brzegiem morza. W tym miejscu. No i tutaj jest właśnie skała. Ale te budynki tam są niesamowite, co na dole?
Kolorowe?
Jeżeli chodzi o te kolorze koloru, ale mówię o tamtych, wysokich.
A bo to tamtych, a ja mówię o tym, że jest tak przytulna, taka, taka, taka wioska.
Ja mówię o tych wysokich. Genialne są w takim miejscu mieszkać, tylko to musi mocno wiać. Afryka to tam, nie? Tam Afryka. Tam jest Afryka.
Maroko.
Maroko i kawałek Hiszpanii, bo w Afryce też jest kawałek Hiszpanii. Jakby ktoś nie wiedział, to zaznaczam teraz na mapie, bo ja się o tym dowiedziałem niedawno i było to dla mnie bardzo ciekawe, że w Afryce jest też kawałek Unii Europejskiej.
My mind is all blurry now. Feeling low, hard to breathe, but this I know, I won't leave. Waking up in a bed, With my head on the chest that I don't even know. But I guess it.
Słuchajcie, przed chwilą mieliśmy taką przygodę, nie udało się tego nagrać. Normalnie skoczyła na mnie małpa, bo złapałem z nią kontakt wzrokowy, a przeczytaliśmy przed chwilą, że nie można tego robić. I normalnie wsiadła na mnie i zaczęła otwierać plecak. Normalnie, słuchajcie.
Na szczęście dobrała się do kieszeni laptopowej, ale szybko właśnie zamiast nagrywać musiałam ją ściągnąć.
Danusia mnie uratowała przed kradzieżą. Normalnie siedzą tutaj takie złodziejaszki i normalnie zaczepiają.
Ale mogłam nagrywać.
Słuchaj, możesz jeszcze powtórzyć, tych małp tutaj sporo, ale normalnie tak skoczyła i taka była zawzięta, nie chciała w ogóle zaskoczyć. Hmm. Danusia, idź, idź.
No, no próbowałam klaskać albo coś, tak żeby ją tam zniechęcić, ale ostatecznie tam musiałam ją tam delikatnie tam...
Nie, jakoś się przechyliłem i jakoś spadła, ale normalnie była przygoda i słyszałem, jak już otwiera zamek, także są nauczone, inteligentne bestie. E, weszliśmy już do rezerwatu, e, dzięki takim bransoletkom, które tutaj mamy na ręce. E, można sobie tutaj wejść e, i zwiedzamy właśnie już ten rezerwat przyrody. Będziemy sobie tak schodzić na sam dół. E, i idziemy teraz na bardzo ciekawą atrakcję, bo idziemy teraz na skywalk. To jest coś takiego, że się chodzi po e, przezroczystej podłodze. To jest miejsce karmienia tych małpek.
A pani miała w ręku...
Tutaj można też sobie wjechać taksówką, niekoniecznie e, wjeżdżać sobie trzeba kolejką. Także te busiki też tutaj dojeżdżają, potem można stąd sobie zjechać. Tu dochodzimy do tego skywalku. Mamy szczęście, bo jest mało ludzi. Także idziemy sobie, a to jest już znowu małpki iskają. O, tutaj mamy skywalk. Aczkolwiek już to szkło jest takie e, zmatowione troszkę, więc tego wrażenia aż takiego wielkiego nie ma. Ale fajnie. O, i tutaj widzimy tą plażyczkę.
'Cause I know we both lied. Everything that happened last night. So just come back to bed. I wanna hold you. Come back to bed. Oh, just come back to bed. Oh, just come back to bed.
Drapujemy się teraz na górę. Tam jeszcze jest taki punkt w tym miejscu widokowy. Trochę schodów jest do pokonania. Sapiemy, sapiemy, ale idziemy. Doszliśmy. Tak się prezentuje widok z góry. Jesteśmy już na najwyższym punkcie. Już potem będziemy tylko schodzić w dół. Ze skywalku przeszliśmy taką maleńką ścieżką. Eee, I idę teraz sam, bo Danusia stała na dole, bo mniej ją interesują troszkę te rzeczy wojskowe. Idę zobaczyć baterię O'Harego. E, to jest taka armata wielka, która tutaj jest na szczycie góry. Udało się dojść na górę.
O'Hara's Battery. Tam jest ta bateria na górze. Mocno zrujnowana. I niestety zamknięta, żeby podejść bliżej. Także ogólnie nie warto się tutaj wdrapywać pod górę. Ale to, co chcę wam pokazać, to tutaj ten widoczek piękny. Zbliżamy się teraz do kolejnej atrakcji, jaką jest jaskinia Świętego Michała, Saint Michel's Cave. Można kupić takie małpki z Gibraltaru. Są po osiemnaście funtów jako pamiątka. Dobra, a wchodzimy, tutaj jest restauracja i sklepik. O, tutaj mamy wejście na Q R kody. My mamy Q R kod na ręce. Weszliśmy do jaskini. Jaskinia jest e, podświetlana różnymi kolorami. Jest tutaj ciemno, więc przesiadam się na telefon.
Podobno pierwszy obraźnik to Świętego Michała, bo to jest jego wizerunek.
Wizerunek Świętego Michała na grocie. O, już zniknął.
Ale to...
O, i się pojawiły skały. Świetne to jest. Tutaj zobaczcie, jest taka hala, gdzie są organizowane koncerty. Są siedzenia i normalnie w tych skałach tutaj są różne występy. W tym miejscu są też organizowane co siedem minut pokazy. Także czekamy na jeden z nich. Jest tutaj taki pokaz muzyka wraz ze światłami na tych skałach.
Jaskinia jest zjawiskowa, jest maleńka, ale naprawdę bardzo dużo tych stalaktytów, stalagmitów i fajny jest ten pokaz na końcu, też króciutki.
Fajny pokaz i w ogóle jakby też tam taka organizacja, że można się czuć bardzo swobodnie, zrobić, zrobić niezliczoną ilość zdjęć, bo tak zazwyczaj przy tych jaskiniach to są zwiedzenia z przewodnikami, ograniczony czas, zakaz filmowania często jest, też się z tym spotykaliśmy, a tutaj można było wszystko.
Tak, tak, zgadza się.
Jeżeli będziecie zwiedzać, pokazy odbywają się co siedem minut, także jest to bardzo szybko.
I jest bardzo dużo miejsc do siedzenia, więc raczej powinny być. A my teraz idziemy, mamy dziewięćset metrów do przejścia w dół i idziemy na taki most wiszący, który jest taką dosyć du-, dużą atrakcją tutaj, także chodźcie z nami. Tutaj mamy tablicę, że królowa Elżbieta druga ze swoim mężem byli w tym miejscu w pięćdziesiątym czwartym roku, stali i patrzyli na ten widok, czyli na port. A my idziemy teraz dalej. Byliśmy na samym początku, jak przyjechaliśmy, to byliśmy tutaj, gdzie jest e, górna stacja kolejki. A teraz idziemy właśnie w stronę mostu. Dotarliśmy właśnie do mostu. Most jest tutaj już przede mną. To jest most e, linowy. I on jest właśnie tutaj z widokiem na cały port. Tak wygląda most. Idziemy teraz obejść to wokół i z tamtej strony sobie wejdziemy na niego. E, most jest długości siedmiu i pół e, autobusów angielskich, takich dwupiętrowych. Po drodze siedzi małpa, standardowo, choć zauważyliśmy, że im schodzimy niżej, tych, tych małpiek jest mniej. Najwięcej jest na szczycie.
Tak, to też może zależy od tego, gdzie te karmy, gdzie te małpy mają e, miejsca z karmą, bo one też są jakby normalnie żywione przez służby Parku Narodowego.
O, akurat pojechał taki busik, który zwozi turystów e, z góry na dół i odwrotnie. Także jakby ktoś wysiadł <laughs> na trasie, to jest również taka opcja, że można zjechać taką taksówką jakby.
Tak, ale już rzeczywiście jak się w miarę idzie w dół, tak, no to gorzej jak tak jak my pomyli się drogę, trzeba potem wejść ostro pod górę, no to gorzej.
W dół lekko, tak, to jest ok. Tak. Choć powiem wam szczerze, że kupiliśmy sobie parking na trzy i pół godziny i tego czasu już tam za dużo nie zabra-, nie zostało, mimo iż zwiedzamy w miarę szybkim tempie, bez jakiegoś zbędnego odpoczynku.
Tak, mamy godzinkę jeszcze. Więc jakbyście byli w sezonie, byłoby więcej turystów, to zdecydowanie parking dłużej, ponieważ też no, my na wszystko jakby my na nic nie musimy czekać.
No to tak,
E, zdjęcia, wszystko e, jakby idzie, idą sprawnie, tak?
wchodzimy i robimy.
A jakby tak trzeba było czekać, czekać w każdym miejscu, aż się ktoś zwolni, ktoś przejdzie, ktoś pójdzie, żeby mieć więcej przestrzeni, no to tego czasu no, potrzeba więcej.
Tak. Także myślę, że takie pięć godzin to minimum. Tym bardziej, że te odległości są spore pomiędzy poszczególnymi atrakcjami.
No, ale mam nadzieję, że się wyrobimy jeszcze w tą godzinkę. Już jesteśmy coraz bliżej, aczkolwiek zobaczcie, jeszcze tutaj akurat kolejka jeździ. No, jeszcze na dół mamy kawałek. Ale na dół się szybko idzie. A, na dole już widać nasz parking. Tutaj będzie lepiej widać, bo jest dziura. Eee, już, już, już. Na dole widać parking. O. Zobaczcie, jaki fajny wjazd z kaktusami. I widokiem. A my idziemy taką oto drogą w stronę baterii. Tutaj fajnie widać pas startowy lotniska.
Hey, I heard you want to leave this.
Dotarliśmy do tuneli, ale niestety są zamknięte. A pokażę wam chociaż tutaj, jak to wygląda. I tam jest ten tunel.
Nie no, po prostu. Ale wcześniej nie było żadnej informacji nigdzie.
Nie było, ażśmy tyle szli do niego. Sorry. Closed. Dobra, trudno.
Nie, ale na mapce nikt nic nigdzie nie mówił, w żadnym punkcie informacyjnym.
Tak.
No,
No jest troszkę. Może to są, wiesz, po prostu e, uroki, że jesteśmy poza sezonem, nie? No ale trudno. Dobra.
ale jest ticket office.
Tu jest ticket office. Dobra, idziemy w stronę parkingu. Mamy pół godzinki, żeby dojść na dół. Dotarliśmy, słuchajcie, do parkingu, ale była to mordercza trasa, <laughs> bo trochę już mieliśmy presję czasową, a jednocześnie nie wiedzieliśmy do końca, czy to jeszcze daleko, czy, czy blisko, bo e, nie mamy internetu. Naprawdę mordercza droga, <laughs> ale fajnie było. E, dotarliśmy już do samochodu, chcemy jeszcze zobaczyć sobie, spróbować pojechać na taką plażę. Na tą plażę, co było widać z góry, taka ładna, i tam sobie chwilkę posiedzieć. Zobaczcie, jaka to jest przepiękna roślinka, chyba bougainvillea to się nazywa, czy jakoś tak. Kwitnie, po prostu przepięknie. Tam jest nasze autko, Danusia patrzy, czy nie poobijane, bo tutaj było sporo aut wcześniej. Wszystko ok?
E, chyba tak. Tą wiotkę wcześniej, no to mieliśmy na nią, nie?
Chyba tak. Jaka?
Ta?
Tak, było to chyba, no. Dobra, słuchajcie, to my spróbujemy jeszcze na tą plażę pojechać. Wsiadamy do auta i ruszamy.
A tu mamy te bloczki, które były z góry widziane przez...
Z góry co widzieliśmy. Śmiesznie, że wykończają od góry na dół, ale apartamenty mega.
No tego się nie spodziewałam.
Wow.
U, nie było tunelu z czasów drugiej wojny światowej, to mamy taki.
Normalnie wskażę.
W końcu okazało się, że przy plaży nie było miejsc do parkowania, nie mogliśmy tam zostawić auta, więc wylądowaliśmy troszeczkę dalej, sobie tak jechaliśmy, widzieliście przez ten tunel taki w skałach i trafiliśmy do takiego fajnego miejsca. E, ogólnie tutaj jest skała gibraltarska. E, tutaj widzimy, że stoi meczet. Ciekawe miejsce. E, a tutaj mamy już morze. Także poza Malagą widzimy pierwszy raz morze. A tutaj jest latarnia morska. Ta latarnia morska znajduje się, słuchajcie, na samym końcu Gibraltaru. Cieszymy się, że tu jesteśmy, bo to taki praktycznie koniec Europy. Tam już widać Afrykę z tamtej strony. Słuchajcie, jaka niespodzianka. Normalnie po polsku tutaj jest. Zginęli w katastrofie lotniczej w czterdziestym trzecim roku. Sikorski. No proszę. Na samym końcu Europy. Niesamowite, co? I tutaj mamy widok na Afrykę. I wielkie statki, które zmierzają w stronę Morza Północnego. Tam jeszcze po prawej stronie jest e, Hiszpania. Ogólnie z Hiszpanii jest najbardziej wysunięty punkt w stronę Afryki. Tutaj mamy pokazaną odległość do Afryki. To najbliżej jest to miejsce jest czternaście i pół mili. To jest najbliższy punkt Afryki. Bo tu już jest piętnaście mili. piętnaście i dziewięć. I tutaj też jest do Ceuty. Ceuta to jest właśnie ta hiszpańska. czternaście i pół mili. No, także my się z tego miejsca z wami żegnamy na dzisiaj.
Tak, żegnamy się. Jutro y, kontynuujemy nasze zwiedzanie. Teraz już jedziemy na nocleg i sobie troszeczkę odpoczniemy. Y,
Tak, bo żeśmy dzisiaj zrobili mnóstwo kilometrów po tym Gibraltarze.
tak. Tak. Także y, ogólnie, jak z tego co oglądaliśmy filmiki o Gibraltarze, to nie spodziewaliśmy się, że to będą takie tak odległości.
Są odległości spore. Tak, ale ogólnie jest pięknie i na pewno warto tu przyjechać, jak jest się w okolicy, bo jest to taki punkt obowiązkowy. Także my się bardzo cieszymy, że tu byliśmy. Eee, jak wam się podobało, oczywiście dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.
A jutro kontynuujemy nasze zwiedzanie, także zapraszamy na kolejny odcinek, będzie na pewno bardzo ciekawy.
Tak.
Cry. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just leave it all behind. The river's gonna cry when you're gone.